Siemanko widzowie, dzisiaj e, budujemy miasto. To będzie nowa seria na naszym kanale poza Brawl Stars. Zaczynajmy. Ale w skali, ale w innej skali. W skali mikro. Tu macie podstawę, na której to będzie budowane, ale oczywiście yy, pominę wam ten nudny moment, gdzie będę się kłócił z moim pomocnikiem, który właśnie siedzi na łóżku. Więc po prostu wam pokażę, jak już udekorujemy tą płytkę. I mamy pierwszy domek już w naszym mieście, zrobiony z dwukolorowym dachem. I pamiętajcie jeszcze jedną rzecz. To będzie seria, gdzie będziemy ulepszać domy, miasto robić i po prostu będziemy, no, ulepszać wszystko. <laughs> Ciągle powtarzam jeden wyraz. Zbudowałam kolejny dom, ale zaraz, zaraz, mamy tylko jednego mieszkańca na dwa domy. Będzie trzeba ich więcej zbudować. Dlatego teraz się tym zajmę. To było to, co teraz mieliśmy, ale dorobiłem jeszcze trzy domy. Czyli razem mamy coś takiego. Oraz dodałem trzy ludziki. Nie pytajcie, czemu ma kwiat na głowie. Nie mogłem już więcej ich znaleźć. No i pod koniec odcinka wszystko dodamy na płytkę i będzie fajne, miłe miasto. Dodałem jeszcze pięć minifigurek. Oraz cztery domy. I mam jeszcze taki jeden pomysł, że może dodamy górę, na której znajdą się kilka domków. Chyba zacznę budować górę i wam zaraz pokażę. I tak wygląda efekt końcowy naszej pracy.
Zrobiłem górę. Tutaj macie ulicę. Jest, jest yy, dosyć prostą techniką to zrobione, ale jest ok. I taka informacja, pięćset łapek w górę to yy, pod tym filmem to będzie kolejna seria taka, ale pamiętajcie, i tak będę co jakiś czas takie robił, ale więcej będzie Brawl Stars. I co dzień, i w każdy wtorek i w, w sobotę będą dochodzić nowe filmy. A teraz będzie trochę więcej dochodzić, bo dawno nie wgrywaliśmy. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na mój kanał. Chciałbym, żebyście zasubskrybowali i dali ten komentarz, co jeszcze by dało się tutaj zrobić. Pa!